Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 25. Jest ze mną Paweł.
Witam.
I tak jak było mówione, mamy zakupioną starnię, którą właśnie uruchomię. Paweł już tam sobie działa z wapnem.
Wapno wożę, bo wszystkie pola wapna potrzebują.
Włączymy sobie sałatę. Wydajność sobie zwiększymy na 300%. Będzie nas to drożej kosztować, ale szybciej produkować. Musimy jeszcze dowieźć wody, ale to chwilowo to. Mam jeszcze jedną małą zmianę. Ogólnie zmieniliśmy pług, bo tamten miał jakiś błąd.
<laughs> Nie dało się.
Zaczęliśmy nim orać, nie dało się nim za bardzo orać. Mamy teraz Lemkena pięcioskibowego. Gdzie żeś rzucił klocka, bo coś czuję, że jak tego Lemkena podepnę, to...
To i koło dziadka.
Dobra, mam was, dwa razy. Ja zaczynam orać.
Dziadek pilnuje klocka.
Będę pilnował klocka. Bo tamten pług niestety, ale nie nadawał się do współpracy. Więc mamy pięcioskibowego Lemkena. O tak, ja sobie przejechałem. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. To już jest pole zwapnowane. To po prostu tamten pług to było tragedia.
No nie szło nim orać. W ogóle jakoś tak dziwnie
Zobaczymy, jak to widzę. O, ci powiem, że ten Deutz to
będzie płakał.
mimo co robisz tym pługiem. Ale powiem ci, że dość szerokawo bierze, nie? Na pewno idzie to lepiej niż tamten.
Lepiej jak tamten. To tam było chyba 6 skib.
Tak, na to ora na 6 skib, ale ten, ci powiem szczerze, że bierze na 5, ale idzie mu to w miarę. To co, no niestety 10 na godzinę, nie? 12 w porywach, ale
No.
ja zapomniałem, jak się ora obrotowym pługiem.
<laughs> To jest właśnie ten problem. A tamten dosyć, że ciągany.
Właśnie tamten był pług ciągany i on w ogóle...
Bardzo szeroką bruzdę robił, żeby...
No. Ej, nie, powiem ci, że o dziwo w bruździe jadę i o dziwo to idzie prosto.
Chyba sobie przejadę do końca po prostej, a tamtą prostą później dokończę, bo teraz mi fajna prosta bruzda wyszła. Także dość fajnie to idzie. Tylko dlaczego teraz nie jest w stanie?
Idzie.
Bo jeśli wszedł w tą bruzdę, to naprawdę fajnie tym pługiem szło. Myślę, że pojechałem w miarę prosto. Dobra, sobie dojeżdżam do końca. To muszę sobie poprawić. Już takie lagi mam. Może sąsiadek gdzie nabytki nowe kupowały.
Nie
Szklarnia jest, szklarnia działa.
nie wyszło.
My szykujemy się pod siew. Nie, naprawdę, jeśli chodzi o ten pług, to
Zdaję egzamin.
zdał egzamin. Naprawdę, powiem ci szczerze, wejdziesz w bruzdę, to on sobie jedzie w bruździe, nie? Aż dziwne, że to tak, kurde, naprawdę działa.
Nie, już dwa pola nawiozłem, zostało jeszcze jedno.
Tylko fakt, no, przydałby się mocniejszy koń pociągowy, ale naprawdę, jak już fajnie wejdzie w tą bruzdę, to
Trzyma się prosto.
no i dość szerokawo to idzie. To co, tutaj przejechałem trzeci raz teraz i kurde, kawał pola zaorane, nie? A wszystko wymaga orki.
To może być chociaż jeden z lepszych zakupów. <laughs>
No, powiem ci, że tak. Ten pług w miarę... Dobra, tak to muszę sobie zrobić przecinek, nie będę dojeżdżał tak do końca. Powiem ci, że właśnie fajnie, fajnie, bo to drzewo też tu przeszkadza. Ale to drzewami zajmiemy się zimą. Ty walczysz wapno cały czas jeszcze?
Tak. Coś tu mi jakiś ten omijak został, ale to nie, no, nie widać tego wapna na tym. Tu jest jakiś problem, że tu nie widać tego wapna na tych polach. Dopóki jest niezaorane, to nie widać tego wapna w ogóle.
No ale u mnie jest widać wapno normalnie.
Ja go nie widzę w ogóle. Po oranym widzę.
Ciekawe czemu. Nie, ja widzę normalnie.
A tak to ja tu w ogóle nie widzę nic. Nawet żebym cokolwiek... No widzę, się ślady zostawają, to widzę, jak to jechać, bo tak to bym w ogóle nie wiedział, jak to jechać po tym polu.
Powiem ci, że ta orka mi w miarę wygląda.
Nic nie widać tego wapna.
O, trochę utrudnienia w ruchu zrobimy. Powiem ci, że jak na moje zdolności orania, to nawet to prosto. I tak w przyszłości się przejdzie na bezorkę, ale na razie bądźmy tradycyjni. Tylko ta prędkość no nie jest zła, no 11 na godzinę, 12, no to w pługu to i tak jest dobrze. Powiem ci, że zaraz zaoram ten kawałek.
Zanim ja nawiozę, to ty zaorasz te pola.
No ci mówię, że ja już ponad połowę zaorałem.
Może no już zostanę.
A widzę w oddali, że tam sąsiady też coś tam ćwiczą.
No może już sieją.
Oj, to będzie daleko bryka. Zimą to drzewo jest do ścięcia. Hej, pojadę sobie tędy. Wyrówno ten twoje kawałek.
I brakło mi kawałek, ale cóż.
Nie ma wapna? Brakło ci?
Nie, nie. Po rozsiewaczu muszę jechać zasypać znowu. Do końca przejazdu mi brakło pasek, ale niepotrzebnie było kupowane tam te kolejne 3 worki.
Starczyło?
Tamte 3 mi starczyło. Ostatni worek tam biorę.
Czy na zaś? Jeszcze ciekawe, czy na łąkę nie pójdzie. Myślę, że więcej tego pójdzie. To było lepiej nasion kupić. I jakiś nawóz. W sumie jak nie będziesz miał co robić, to może...
I ci powiem, że mam niepełny. Że zobaczymy, czy mi starczy, ale myślę, że starczy. Do ostatni rozsiewacz. I będziemy jechać po...
No, możesz się potem przejechać właśnie po worek nawozu i worek nasion kupić, nie?
No, żeby to było.
Sąsiedzi za pola tam konkurują z nami. Orają też, bo widzę stąd, że ora. Albo agregatem jeździ.
Gdzie jeździ, no.
Czymś tam właśnie jeździ. Ja muszę tu coś zrobić przy tym drzewie. Nie chcę mi się potem przyczniaka robić, jak to pod skosy zaorać.
Dobrze, że ten pług ażurowy też się tyle nie waży, no. W sumie to nie po fachowemu, ale to zrobimy. We wrześniu będziemy siać i będziemy kosić łąkę. A naprawdę uwierz mi, że to oranie tym pługiem nie idzie tak źle. Jeszcze jeden przejazd, to no dwa i zaorany. Tylko jeszcze ten klinik taki został, nie?
No, na tych małych kawałkach to jest takie więcej nawracanie jak tego orania.
No coś właśnie. Ja to chyba będę cofał, podniosę i wiesz. Powiem ci, że kupili ten drugi pług, ale zanim żeś wapno posił, no ale w sumie to wiesz.
No bo teraz jest akurat tak.
No.
Nie.
Oj, i wypadek. Zahaczył mnie klocka, kurde, samochodem. Jeszcze na razie tam nic nie zarabiamy, na razie to tracimy. No to pług tam wyszedł jeden drugi.
Żeby coś zarobić, trzeba najpierw wydać.
No. Tyle się to gospodarstwo opłaci. Wydajesz, wydajesz, że nic nie zarabiasz. Przynajmniej na razie. Nie wiem kiedy. Chyba w listopadzie jest na sprzedaż ten rzepak.
Może, bo tu jeszcze ci kawałek zostało do orania.
No oczywiście mówię, ten kawałek mi został, nie? Tutaj jeszcze w tamtą stronę myślę jeszcze zajechać. Akurat zbierę to.
No z Radoszem to też już ostatnie przejazdy.
Będę miał tak naprawdę już to zaorane. Kurde, nie wiem, od której strony wjechać. Od tej strony wjechać.
No, powiedzmy, że już można trzeba.
Ej, teraz jadę w środku w gruździe, nie mogę pociągnąć w ogóle.
Może zobaczymy, jak tamtym pługiem będzie szło.
Nie, to No tu już mam tą troszeczkę. Już jest końcówka. A oramy z tego względu, że wszystkie pola wymagają orki, tak to byśmy jakimś agregatem przejechali. Ale no skoro i tak wymagają orki,
Byłoby szybciej.
no to na pewno, ale no i tak trzeba było je zaorać i tak, więc to i tak nie miało sensu, żeby jechać jakimś polu z agregatem. Dobra, i prawie zaorane. Gdzie tamten kurde cypelek?
Wejdź może tamto, a ja ten cypelek wezmę tym.
No dobra, to ja sobie od tamtej strony sobie zacznę. Wezmę ten większy kawałek, to możesz potem brać ten mniejszy, nie? Jak zaraz ten cypelek.
No z tym cypelkiem to będzie.
Tam cofaj, nie nawracaj, tylko cofaj. Będzie szybciej.
Ojej, ojej, ojej.
O, właśnie. <laughs>
No, szerokości to on nie ma.
Mówisz? Że aż tak źle?
Nawet szerokości ciągnika nie ma. 4 skiby, ale bardzo wąsko bierze.
No teoretycznie ja powinien brać 2 metry, a ten bierze 2,5. Ale no, nie wiem. No ten wystaje kawałek za traktor, jak wejdę w bruzdę, to po pierwszą skibę jak tego. Teraz sobie fajnie w bruzdę wjeżdżaj. Czekaj, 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 bo już źle zrobię. Się spotkali na tym samym kawałku.
Jeszcze to drzewko tu ładne.
O, te drzewka to sobie trochę je... Ale drzewami zajmiemy się zimą. Coś zrobić. Będziemy sobie drzewa działać, nie? Nie, powiem ci, że to jest nawet w miarę idzie to oranie. Myślałem, że pójdzie gorzej.
No, tym pługiem to nie jest oranie.
Bo już mówię, jadę 12, no ale
No ale wiesz, nie masz szerokości, no ale to masz też, to masz 90 koni, nie? 240, no to trochę więcej. Ale ubywa tego pola, powiem ci, że nie spodziewałem się, ale ubywa. Ja sąsiady to agregatem jechali, bo widać, że nie jest poorane. Będzie taki typowo
to nie wymagało orki.
ładnie kultywatorem, to jest tak naprawdę pod rzepak coś szykować. Przy okazji to już się poora wszystko. <laughs> Co się odwraca ciągnikiem, to te na wstecznym jedzie.
Więcej zaorałeś jak ja
No, bo mówię, ten cypelek to jest taki kurde.
tego kawałka
Tak szczerze, to mi teraz przeszło przez myśl, żeby na tym lepiej, na tym cypelku nie posiać tu trawy na tej polu, a rzepak posiać tutaj, gdzie jest trawa.
na prostym polu, bo
Na prostym polu. Trawę to sobie tu możemy się bawić z trawą, tak?
tak, a z tym polem jest
A ze zbożem to i kombajnem jest tu problem. Także może tu posiejemy sobie trawę.
więcej nawracania jak tego.
A jak trawę skosimy, to zaoramy i posiejemy po prostu sobie rzepak czy coś. Nie wiem, czy jeszcze w przyszłym miesiącu mogę rzepak siać? Rzepak. Mogę jeszcze spokojnie we wrześniu sobie siać. To tak zrobimy, wiesz? Jak skosimy trawę, to też zaoramy i po prostu...
Tam się posieje rzepak, a tutaj się posieje trawę na tym.
No. A, bo to rzepak ma być na tym polu, co ja oram. Także tam spokojnie można siać trawę. Ło! Długo nie czuć.
No.
Jakieś opory stawia.
I wsteczny. Trafi jakiś bezorkowiec, to będziemy na bezorce jechać. Na razie musimy się przemęczyć. Na bezorce będzie szybciej.
Jest szybciej, ale nie wiem, czy lepsze pole nie są poorane.
No to na pewno są przerzucone, nie? Olym teraz równo wyszło.
Mniejszy jest o.
Jeszcze poorane to poorane.
Więcej zabawy, ale jednak to pole.
No. Wiesz, będzie większy traktor, większy pług, to też to będzie szybciej, nie? Wiesz, jak weźmiesz na 2, na po 6 skip, czy tam po 3, po 7, no to też to szybko pójdzie, nie?
A, to pójdzie, a tak to jest.
Tak to tym małą czwóreczką to się bawisz, nie? Tak, no te pole nie są super duże, ale jednak to wiesz. Dobra, my tu sobie będziemy kontynuować oreczkę. Nie będziemy ciągnąć tego nie wiadomo jak długo. Mamy jeszcze do zarania jedno pole.
Bo to
Także
nie na tym polega rzecz.
my sobie to na spokojnie skończymy. Także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Cześć.
Cześć.